Jest 3 lutego 25 roku, bo czas teraz stwierdził, że będzie szybko leciał strasznie. Dzisiaj jest poniedziałek i dzisiaj idę do studia i dzisiaj mam całodniówkę, także trochę sobie posiedzę. Dzisiaj robię węża, także jestem bardzo zadowolona i będziemy robić chyba tego węża freehandem. Jeszcze nie wiem, pewnie część będziemy sobie odbijać, część będzie freehandem, a tymczasem zbieram się, szykuję i zaraz wychodzę. W ogóle dowiedzieliśmy się, że na działce, bo mieszkamy na takim małym, jakiś piesek szczeka, małym osiedlu, na którym był kawałek wolnej przestrzeni. I jak się wprowadzaliśmy, to miałam nadzieję, że o wow, może zrobią nam jakiś park. Ale no, to nie te czasy. <laughs> Przeliczyłam się, bo zamiast parku będzie tam wieżowiec i będzie miał 18 kondygnacji, a nasze osiedle składa się z jednej małej uliczki. Mój pies będzie szczekał, bo jego koleżanka do niego szczeka przez okno. Także jak będą budować ten wieżowiec, a tym bardziej jak go zbudują, a już jest to przesądzone, no to wydaje mi się, że trzeba będzie zrobić unik stąd, bo 17 pięter to całkiem dużo, dużo nowych ludzi, dużo nowych samochodów i dużo nowych piesków na tak małą przestrzeń, gdzie jest 3 metry kwadratowe trawnika. Well, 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 we will see. Ale koń ładny.
Ostatnio myślałam o tym, że skończyły mi się rzeczy do słuchania w trakcie rysowania i akurat zaczął się podcast Paranauci. Jest prowadzony przez Igę z bardzo brzydkiego podcastu i z bardzo strasznego podcastu i przez Maćka. On ma chyba kanał na YouTube, jeszcze sprawdzę. I jeżeli ktoś lubi takie paranormalne historie, to ja bardzo polecam. A co to za gimnastyk? Chodź. Hejka, jest dzisiaj środa, 5 lutego i dzisiaj na guestspot przyjechała do nas Kasia. Kasia imitacja sztuki. Kasia przyjechała na takiego szybkiego spota dwudniowego, że dzisiaj przyjechała, jutro jedzie. I właśnie dzisiaj tatuuję pierwszy dzień, dzisiaj w studio nie ma. Po tatuowaniu idziemy sobie na spotkanie towarzyskie, dlatego zbieram się. W ogóle dzisiaj jest słońce i już tak bardzo chciałabym wiosnę. I jak chodzę sobie na spacerki na LSM, to już są tam przebiśniegi i inne różne wychodzące z ziemi. Ale tak, jeżeli chodzi o tego guest spota, bo pewnie są osoby, które nie wiedzą, co to jest guest spot. Jest to takie gościnne tatuowanie w innym studio niż zazwyczaj się pracuje. I to jest całkiem fajna opcja właśnie w tym zawodzie, bo można sobie pojechać do innego studia, które albo zaprosi ciebie, albo samemu się zaprosić i tatuować tam powiedzmy przez kilka dni. Więc fajna opcja, żeby sobie na przykład pojechać do innego miasta, poznać innych ludzi, zobaczyć, jak inni pracują. Najczęściej rozlicza się troszeczkę inaczej niż jak pełnoprawny tatuer rezydent w danym studio. Najczęściej przyjeżdżacie ze swoimi rzeczami, ze swoją maszynką, ze swoimi igłami najczęściej. Ja najczęściej zabieram absolutnie wszystko, dlatego że ja jestem przyzwyczajona do swoich rzeczy i nigdy nie wiem, czego się mogę spodziewać w danym studiu, więc biorę sobie różne takie rzeczy typu mini tusz, mini kubeczki i inne rzeczy, no ale tego już chyba raczej nie trzeba najczęściej. Tatuujecie sobie w danym miejscu przez kilka dni. No i tak jak mówiłam, to jest bardzo fajna opcja właśnie, żeby sobie poznać innych ludzi.
Jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem dosyć strachliwą osobą i dosyć taką nieśmiałą, więc nieczęsto jeżdżę na guest spoty, zazwyczaj jeżdżę tam, gdzie już kogoś znam i się nie boję. Ostatnio w ogóle jakoś to zaniedbałam, ale tak jak mówiłam, mnie to zazwyczaj sporo kosztowało. Ja pamiętam mój pierwszy guest spot, to w ogóle był jakiś dramat. Bo miałam też taki maraton, że jechałam najpierw do Wrocławia, później do Katowic. Przed Wrocławiem to w ogóle łzy się lały strumieniami, że co ja w ogóle robię, po co ja tam jadę, w ogóle wszyscy staną i będą się ze mnie śmiać i rzucać we mnie kulkami z sreberka. A jeżeli chodzi o Katowice, to pamiętam, że obudziłam się w nocy zlana zimnym potem. Pierwszy i ostatni raz coś takiego miałam. Tak się stresowałam, że po prostu obudziłam się w nocy ze stresu. Matura mnie tak nie stresowała, zdawanie prawa jazdy mnie tak nie stresowało. Oczywiście ten stres nigdy nie był uzasadniony i zawsze było bardzo miło i zawsze wszyscy byli bardzo pomocni, że jeżeli jesteś początkującym tatuatorem, tatuatorką, to myślę, że jak najbardziej zrozumiałe, żeby się z tym stresować, no bo jednak nowe miejsce i troszeczkę tak obnażasz się przed innymi nieznajomymi ludźmi, ale myślę, że warto sprawdzić, czy to coś dla ciebie. Też jak teraz zamykam studio, to od razu pomyślałam, że będę tak guest spotować, jak nie mam stałego miejsca do tatuowania, ale jeszcze nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie jeszcze myślę. Trochę jolo. Chociaż ja dojrzewając, dorastając, nie no, starzejąc się, jakby z wiekiem dochodzę do wniosku, że miałam takie rzeczy, które wydawały mi się 100% nie do ominięcia, 100% po prostu przeszkody nie do pokonania i niektóre rzeczy wydawały mi się piekłem, że gdyby się zdarzyły, to po prostu będzie koniec świata. Później okazywało się, że one się zdarzyły wszystkie. <laughs> Nie no, znaczna część. I dalej żyję. Także teraz jestem troszkę może za bardzo jolo, ale może po prostu wcześniej byłam za bardzo poważna. I za bardzo w stresie i w złych emocjach i w lęku przed wszystkim podejmowałam różne decyzje, także teraz troszkę inaczej do tego podchodzę. Ładne światło. W ogóle mój make-up musi być mega nudny do oglądania, dlatego że ja staram się teraz wyznawać zasady w większości przypadków w kosmetykach, bo ja nie powiem, lubię się malować i lubię się tym bawić, ale są takie rzeczy, które kupuję dosłownie jak skończy mi się jedna rzecz, to kupuję drugą i kosmetyki jednak mają swoją datę ważności, a ja mam dosyć trudną cerę i raczej wolałabym się nie malować niczym, co jest przeterminowane. A w ogóle nie powiedziałam, właśnie przez to przyjeżdża Kasia i dzisiaj po południu wychodzimy. Plan jest taki, żeby pójść coś zjeść, a później dokonać jakiejś aktywności. Zastanawiamy się jeszcze nad minigolfem, bo okazuje się, że w centrum Lublina jest miejscówka, gdzie można sobie pograć w takiego minigolfa i jest to Glow Golf, albo po prostu pójdziemy sobie pograć w planszówki do browaru zakładowego czy CSK. We will see. To jest rzecz, z którą eksperymentowałam, dlatego że kończy mi się, dosłownie jest na ostatnim milimetrze ten bronzer i chciałam coś bardziej napigmentowanego, bo mam wrażenie, że ja bardzo delikatnie to robię, a podobają mi się takie kawaii nosy. No i kupiłam sobie to. I jest to zdecydowanie bardziej napigmentowane, ale jednak nie jestem stuprocentowo zadowolona z tego koloru, bo jest jednak dla mnie troszkę za ciepłe.
O kurde, tak zastygło. Ej, no przyznam szczerze, nie jestem jakoś szczególnie zadowolona z tego. To jeszcze chciałam powiedzieć, właśnie kończę słuchać Harry'ego Pottera, bo ja całkiem dużo słucham audiobooków i właśnie jestem na końcówce ostatniej części. Także chciałam powiedzieć, że ostatnio zdarzało mi się iść i płakać, dlatego że tego słucham i akurat są takie sceny typu, you know. Także jeżeli będziecie mnie gdzieś mijać na ulicy, a ja będę płakać, to najpewniej jest to właśnie dlatego, że słucham. Z Harrym Potterem niestety mam teraz taki problem, bo trochę szczerze, to, że ja powiem, że ja słucham sobie Harry'ego Pottera, to w żaden sposób go nie wypromuję. Jestem trochę mniej znana niż Harry Potter. Jednak to, co odwalała pani Rowling in the Deep, jest bardzo niefajne. I ja generalnie jestem team, że nie potrafię oddzielać artysty od tego, co robi, więc jak okazuje się, że jakiś muzyk na przykład zrobił coś złego. Ja takiego muzyka już nie potrafię słuchać, ale niestety z Harrym Potterem jest tak, że ja jestem z rocznika 9-6 i ja wiem, że nie jestem jakaś szczególnie stara, ale mam wrażenie, że wtedy nie było takiego tak popularnej na przykład fantastyki dla dzieci jak teraz. Wtedy wszyscy, jak jeden mąż, czytaliśmy Harry'ego Pottera, oglądaliśmy Harry'ego Pottera i to było dla nas coś super fajnego. No teraz jest tego 300 razy więcej. Także ciężko mi jest tak jednoznacznie stwierdzić, że nie będę już nigdy słuchać i oglądać Harry'ego Pottera, dlatego że to jest dla mnie kawał dzieciństwa i kawał takiego nastoletniego czasu i nadal mam bliżej mi do 30 niż do 20, a po prostu z największą ochotą 50 raz obejrzę Harry'ego Pottera, jeżeli ktoś mi to zaproponuje. Powiem więcej. W tym roku, właściwie to w grudniu tamtego roku, pierwszy w życiu raz zaczęłam czytać fanfic. I to nie był byle jaki fanfic, bo był to fanfic dla Dramione. Boże, aż trochę mi głupio się do tego przyznawać. Ale w zasadzie nic ludzkie nie jest mi obce. Jest Manacled? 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 Po polsku w kajdanach. Jak ktoś czyta fanfiki, to zapewne wie, co to jest. Bo okazuje się, że ludzie faktycznie czytają fanfiki. Ja nawet nie zastanawiałam się na tym, że to istnieje. I byłam sceptycznie nastawiona, bo jednak to jest dosyć ciężki temat tam poruszany. I przeczytałam cały, a to jest cegła dosyć duża. No i muszę powiedzieć, że podobało mi się. Jestem naprawdę pod wrażeniem, że osoba, która nie jest, znaczy teraz już jest znana, ale no nie ma ze sobą sztabu ludzi, którzy jej to zredagują i pomogą cokolwiek. Napisała coś takiego, o chyba mój chłop wraca. Także ogólnie ja oceniłam ją chyba w mojej prywatnej ocenie, bo w tym roku sobie trakuję czytane książki na chyba 8,5 na 10. Ale o dziwo nie płakałam jakoś szczególnie. I nie było tak, że następnego dnia już nie mogłam iść do pracy. Ja też z Draco w Harrym Potterze mam ten problem, że trochę ciężko mi go lubić. Bo mam wrażenie, że ludzie lubią wyobrażenie o Draco, a nie samego Draco, bo on był w książce dosyć bucem, no był takim, nawet nie był cool bad boyem, tylko po prostu był ciuci majtkiem. I był taką osobą, której bym nie lubiła w życiu. Można było ciekawiej tą postać skonstruować.
Cześć pierniczku, cześć pierniczku, cześć pierniczku, czekoladowy, czekoladowo-waniliowy, kokosowy, kokos.
I jeszcze raz twarz. Czy pikusi? Pikuś.
Overhead, getting a really big stretch here. The lower back, the sacrum. Maybe even opening the chest a bit here by taking
No więc zrobiłam to, co pytają się ludzie, którzy nie mają kolczyka w nosie. To znaczy pociągnęłam się za septum tak mocno, że teraz czuję się, jakbym miała świeżo przebity kolczyk. Nie polecam. Kupiłam sobie ten stick, bo oczywiście widziałam go u kogoś na TikToku. Konturowanie twarzy nadal jest rzeczą, która jest dla mnie czarną magią, więc pomyślałam, że się posłucham. Faktycznie jest bardzo kremowy, nie trzeba nim stukać twarz. Polecam. No i kolor nie jest pomarańczowy, zawsze to miło. W ogóle obudziłam się dzisiaj i nie wiem, czy to wrzuciłam. Rano sobie zaczęłam robić jogę. Dawno tego nie robiłam, bo ostatnio rano chodzę raczej na siłownię, ale po prostu budzę się, bo bolą mnie plecy. I moja mobilność jest znikoma. I idę dzisiaj do studia i prawdopodobnie dzisiaj mam całkiem długą sesję, wydaje mi się. Oczywiście sobie nie zapisałam do końca, jaki jest progres tego projektu, bo robimy całkiem spory wzór, który przechodzi od przedramienia wewnętrznej strony na zewnętrzną stronę ramienia. Ale nie pamiętam, ile zrobiłam. Także zobaczymy, jak dojdę do studia.
Nie będzie ciekawszych tematów? Makar. Najpierw Cuki, że o tym. Tak bardzo chcę zaparzyć kawę. Co to jest? Urządzasz mi przyjem, że różnie między wami bywa, ale w końcu to twój ślub. Wybierz.
I get like that. Yalla play. I get like that. Yalla play. I get like that.
Zdecydowanie to nie jest.
Więc jest niedziela i byliśmy właśnie w centrum i wróciliśmy. Byliśmy w centrum, bo chciałam napić się w końcu dobrej matchy i byliśmy w miejskiej, jest dobra matcha. I kupiłam sobie przy okazji od nich ogólnie matchę, której tam używają, bo stwierdziłam, że skoro jest dobra, no to chyba jest dobra. Potwierdzam, jest dobra. Jest lepsza niż ostatnio sobie kupiłam. Nie wiem, czy to jest jakaś fancy matcha, ale w sensie, czy to nie jest level typu ceremonialna, czy jest taka... O, ale jest smaczna. No jeszcze nie wiem. Tak. A jeśli chodzi o moje włosy, to nie wyszło mi do końca tak, jak chciałam, ale nie jest źle. Jak na DIY, to jeszcze nie wypadły mi włosy.